Panie Pawle, niedawno w hotelu Maria w Wałbrzychu przy okazji Dolnośląskiego Konwentu Mo- Motocyklowego zorganizowaliście panowie bardzo ciekawą, bardzo emocjonującą galę sportu walki M M A.
No nie mi oceniać, czy była ciekawa i emocjonująca, aczkolwiek odbiór był całkiem pozytywny i tak faktycznie zorganizowaliśmy taką imprezę wewnętrzną dla Dolnośląskiego i również Ogólnopolskiego Konwentu Motocyklowego, ponieważ kluby były też również z całej Polski. Impreza, która odbyła się jakby w hotelu Maria, w klatce, w trakcie całego jakby wydarzenia, spotkania motocyklistów zorganizowaliśmy takie właśnie ich wewnętrzne wydarzenie i taką atrakcją jakby tego wydarzenia były gala M M A, było tam siedem walk amatorskich, w których zawodnicy rywalizowali w formule M M A.
Panie Pawle, jak pan ocenia ten sport w Polsce? On y, dopiero się rozwija. Czy jest zainteresowanie nie tylko jeżeli chodzi o publiczność, ale czy ciągną tutaj nowi zawodnicy?
Tak, tak. Jeżeli chodzi o M M A, to jest chyba naj, naj, najbardziej rozwojowy aktualnie sport, zwłaszcza z dziedziny sztuk walki w Polsce już od wielu lat, odkąd zostało to wypromowane przez wielkie nazwiska, nie tylko z dziedziny sztuk walki, na przykład Mariusz Pudzianowski nie był z dziedziny sztuk walki, aczkolwiek bardzo dużo osób przyciągnął. Jest bardzo rozwojowy, coraz więcej mediów się tym interesuje, coraz więcej zawodników trenuje, coraz więcej osób ściąga na matę po to, żeby móc uczestniczyć i w tego typu imprezach, jak my zorganizowaliśmy i też w większym formacie też jakby móc uczestniczyć.
Panie Pawle, a proszę mi powiedzieć, czy taki człowiek jak ja, który ma sto dwadzieścia kilometrów, osiemdziesiąt cztery i generalnie jest nie za bardzo mobilny ze względu na to, że jestem otyły. Ja, ile ja potrzebuję u was czasu, żeby stanąć pierwszy raz w ringu?
Ojej, żeby stanąć i rywalizować z osobami, które dosyć długo trenują, na pewno nie będzie to lekkie, aczkolwiek też można to zawsze skalować i dobierać też osoby na, na podobnym poziomie doświadczenia. Nie mówimy o dużych galach, mówimy o mniejszych eventach, doświadczeniu amatorskim i tak dalej. Nie ma przeciwwskazań, to jest też kwestia często indywidualna osoby, ponieważ jedne osoby uczą się szybciej, drugie dłużej, jedne osoby mają jakąś już bazę za sobą, więc jakby waga absolutnie nie, nie, niewiele znaczy.
Panie Pawle, a proszę nam powiedzieć, jak się odbywają treningi? One na pewno odbywają się kilkukrotnie w tygodniu i czy osoba, która się do was zgłosi, która chce z wami potrenować, ona w konsekwencji będzie musiała startować w jakichś zawodach, czy po prostu może to robić dla siebie?
Nie, nie, absolutnie. Na treningi właściwie może przyjść każdy bez względu na to, czy, czy jakby ma potrzebę rywalizacji, czy nie. Osoby z różnych pobudek tak naprawdę trafiają na matę. Jedni ze względu na jakieś problemy, inni szukają rozrywki, też jakby wejścia w jakieś środowisko, bo, bo to też jakby dosyć szerokie środowisko, dużo przyjaźni się tutaj zawiązuje na macie i absolutnie nie jest tak, że muszą później rywalizować. My na przykład w klubie mamy podział na grupy pod kątem zaawansowania, mamy grupę tak zwaną początkującą i grupę zaawansowaną. To grupa zaawansowana, tam są już osoby świadome i osoby zdecydowane, które chciałyby później uczestniczyć w galach, w jakichś wydarzeniach, zawodach sportowych, mistrzostwach i tak dalej. Natomiast osoby, które chodzą na początkującą, to są osoby, które chodzą głównie dla siebie, ale z możliwością później uczestniczenia w grupie zawodniczej i koniec końców również możliwie rywalizować na namatach.
Czy mamy jakieś ciekawe nadchodzące wydarzenia w kwestii właśnie gali M M A?
Tak, tak. Jakby ponownie wracamy do Wałbrzycha już nie w kontekście imprezy wewnętrznej, tylko imprezy już dla szerokiej publiki. W Aqua-Zdroju piętnastego październik tego roku widzimy się już w dużo większym formacie. Gala C F N Contender Fight Night z numerem pięć. Tym razem zawita do miasta Wałbrzych. Poprzednio mieliśmy w Kamiennej Górze, Pisarzowicach, w Karpaczu. Teraz będziemy mieli w Wałbrzychu duże, duże wydarzenie, ponieważ też mamy zawodników z tego rejonu. W głównych walkach Natalia Baczyńska, Krzysztof Waczyński, Arkadiusz Maziakowski, Artur Gałecki i wiele walk amatorskich. No i chcielibyśmy wszystkich serdecznie zaprosić na, na to wydarzenie. Bilety są dostępne u naszych zawodników, o tych wspomnianych już, których wcześniej wymieniłem, a także na stronie kup bilecik kropka p l pod nazwą C F N pięć. Jak wpiszecie, to śmiało możecie nabywać wejściówki.
Runda pierwsza.